Witam u szperacza. Niestety dzisiaj pogoda bardzo nie zachęca do wyjazdu na rower, więc dzisiaj będzie ruda na wagę. A więc zapraszam do oglądania i podsumowania. Witam u szperacza na podsumowaniu, a więc tyle wyszło. 318 gram, więc całkiem nieźle. No oczywiście jeszcze sporo ten wyszło. Niestety miałem problem z maszynką. Musiałem oczywiście znowu coś modyfikować, no ale dało radę, więc jakby patrzeć po 30 zł za kilogram. Nie wiem, ile teraz dokładnie stoi, a chyba mniej więcej tyle. Chyba że to trochę nawet mniej, no to nawet i koło 10 zł będzie. Więc całkiem nieźle. A więc dzięki za oglądanie, pozdrawiam, zostaw lajka, subskrypcję i zapraszam na nowe odcinki.